Witajcie, dzisiaj mamy czwartego września, dzisiaj mamy osiemnaście stopni i dzisiaj chciałbym Wam nagrać filmik, jak sadzić wrzosy. Tu mam trzy wrzosy, pięknie kwitną, tu mam takiego fioletowego, tutaj mam białego, a tutaj miam, mam żółtego i dzisiaj je posadzimy. Najpierw zacznę od fioletowego. Wrzosy możemy sadzić od końca sierpnia, bo już czasami są dostępne. Jak widzicie, przewróciły mi się. Wrzosy lubią kwaśną ziemię, więc pamiętajcie, żeby dać im kwaśne podłoże. Ja nie miałem, dałem ziemię uniwersalną, a do tego nasypałem trochę kory takiej przekompostowanej już. Sadzimy. Ja doniczek nie wyrzucam, przydają mi się później na drugi rok. Jeszcze tego żółtego wsadzimy. O, poczekajcie, poskładam doniczki. I po prostu tu. No dobrze, kompozycja jest wykonana. Ja wrzosów y, na zimę nie wyrywam, ani nie, no nie wyrywam, tylko po prostu zależy. Jak przemarzną, no to je wyrywam, a jak nie przemarzną, a jak nie przemarzną, to zostawiam, to zostawiam je y, do wiosny i one później y, wypuszczą i będą kwitły na przyszły rok. To już wszystko na ten filmik. Subskrybujcie mój kanał, dodawajcie łapki w górę, piszcie komentarze i oglądajcie moje filmiki, więc nara!